Cześć, jestem Pancernik, witam was w kolejnym odcinku z gry The Forest na moim kanale. Jak widzicie, jestem w innym miejscu niż zazwyczaj, w innym miejscu, gdzie ostatnio był na poprzednim odcinku. Nie jestem w naszej głównej wiosce. Jesteśmy, jestem dokładnie w takim ciekawym miejscu, gdzie są dwie wyspy połączone tak jakby kamieniami większymi. Są tak nie do końca połączone, lecz są połączone mimo wszystko. Mam tu fajny plan na zbudowanie nowej bazy, a teraz budujemy tratwę, żeby móc się przemieszczać i szybko w miarę drewno jakoś przenosić. Potrzebuję dwóch lin, nie mam lin, więc je zrobię szybko ze szmatek. Ok, mam już liny i lecimy. Zbudujemy sobie może jakiś wózek, sanie na kłody. To nam się przyda na pewno. Musimy zebrać te patyki, więc idziemy po patyki. Ogólnie przepraszam, że ostatnio długo filmów nie było na moim kanale, ale trochę przeziębienie e, mnie złapało. Nadal jestem jeszcze trochę przeziębiony, mam katar, kaszel czasem. Katar to cały czas, a kaszel czasem. Więc przepraszam, musicie mi to wybaczyć. Teraz już jest, jest całkiem dobrze, więc myślę, że wrócę normalnie już z filmami, bez problemów. A teraz co, zbieramy jakieś patyki, to co nam jest potrzebne. Wózek już mam zbudowany i teraz trzeba chyba się wziąć za ścinanie drzew. W końcu drewno potrzebne. W ogóle czemu ja to robię siekierą? Przecież mam piłę. O ile mam e, paliwo. Mam jeszcze paliwo, więc ścinamy drzewo. Dzisiaj taki w sumie odcinek szybki, e, bez długiego przeciągania jakiegoś wstępu czy coś. Ale ogólnie jeżeli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji, bo zbliżam się do trzech tysięcy dwustu. E, Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się już film podoba, lub jeżeli się spodoba po obejrzeniu. Pamiętajcie o komentarzach, na przykład co, bym, co mam zbudować, czy jakieś pomysły ciekawe. A teraz co, musimy pozbierać trochę tego drewna. I tyle, po prostu ściąłem trzy drzewa. Pozbieram trochę drewna. Zbudujemy tratwę, popłyniemy i nie wiem, albo będziemy dom na początku, chyba na początku dom byłoby najlepiej jakiś zrobić. Dobra, zbudujmy sobie tratwę. Okej, tratwa zbudowana. Spróbujmy wjechać wózkiem na tratwę. Mam nadzieję, że się da. Bo by mi to ułatwiło bardzo sprawę. I się chyba nie da.
Nie no, nie ma szans, żebyśmy tutaj podjechali. Dobra, skoro nie damy rady wjechać yy, naszym wózkiem z drewnem yy, na łódź, na naszą łódkę, to możemy sobie zbudować coś takiego, taki stojak na balę drewna po prostu. Wyższy taki. I tutaj będziemy sobie nasze drewno przewozić w ten sposób. Będziemy na, na statek dawać drewno, po czym będziemy po prostu płynąć z naszym, naszą łódką na wyspę, tam wyładowywali łódkę, budowali co tam mamy do zbudowania i będziemy tak po prostu wozić. Będzie to ciężkie, ciężki będzie ten transport, no ale musimy sobie dać radę. A teraz płyniemy na wyspę. Nie mam niestety całego stojaka, ale wezmę na razie to co mam. To co mam, myślę, że wystarczy na początek. Dobra, na wyspie jesteśmy. Ogólnie mam plan, jako że ta wyspa, na którą, na którą właśnie przypłynąłem, ona jest ogólnie większa, dlatego mam plan, żeby tutaj zbudować dom. Na drugiej wyspie zbudujemy sobie jakiś może magazyn czy coś. A teraz co, bierzemy się za budowanie fundamentów. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy tutaj długości, fundamenty o długości pięciu elementów. Tutaj zróbmy sobie na, może na trzy elementy. Ok. Ok, ok. Dobra, coś takiego. Chyba jest ok. Dobra, lecimy teraz tutaj. Ładnie jakoś to wymierzyć tylko. To zobaczymy, jak to wyjdzie. Ewentualnie to zmienię. Jakoś y, zrobimy cięcie i to zmienię. O, nie, jednak wyszło brzydko. Dobra, wiecie co? Ja po cięciu sam to zrobię i się usłyszymy po cięciu. Okej, jak widzicie, już dużo zbudowałem w sumie, było cięcie. Nie pokazywałem zbytnio dużo, jak z, z tej budowy dużo wam nie pokazałem, ale myślę, że taki szybszy, krótszy odcinek będzie ciekawszy do obejrzenia. Artefakt sobie tutaj wbijemy, żeby nam się nic tutaj nie kręciło, przy okazji jakieś tam światło dodatkowe. Więc tak, mam zbudowane schody, e, taki, tak, no nie wiem jak to nazwać. Więc mam tak. Jest ogólnie fundamenty, dom, ściany, okna, drzwi, sufit jest. Nie ma dachu. I przydałoby się coś tu jeszcze pomyśleć. Zróbmy sobie może tutaj jakieś kolumny. Nie wiem jak to nazwać, taki taras, przedsionek. Nie jeszcze o to, co to będzie. Zróbmy sobie z, z dwóch stron takie kolumny.
Ok, coś takiego. Teraz weźmiemy sobie murek z kamieni. To będzie nasze takie jakby ogrodzenie tego. Dodatkowe. Jakby to coś może od tej strony pociągnę, wyjdzie ładniej. Albo i nie. No dobra, niech będzie coś takiego. Nie ma dużej, nie ma dużego odstępu od ściany. Więc myślę, że może być. Teraz zróbmy z drugiej strony to samo. I teraz się mógłbym to już tak zostawić, ale mam jeszcze pomysł, jak to lekko zmienić. Dodamy jeszcze sobie po jednej, po drugiej stronie taki mały jeszcze kawałek yy, tych kamieni. Myślę, że będzie to ładnie wyglądać. Całkiem ładnie nam się ze schodami. Yy, ładnie wymierzyłem w miarę, znaczy tak się wymierzyło, tak trafiło się, ale ładnie jest wymierzone. Ładnie to wygląda, się zgrało ze schodami akurat tak się identycznie. Wstawimy tutaj jeszcze lampki, dopóki jest yy, projekt, jeszcze nie budujemy, to mamy opcję zbudować element w elemencie. Myślę, że fajnie to będzie wyglądać, bo później będzie tylko wystawiać czaszka, właśnie ta lampka, tylko kawałek lampki praktycznie, a tych patyków nie będzie widać zbytnio. Więc myślę, że będzie ok. Ok, lampka zbudowana. E, już jest całkiem dobrze. No, myślę, że całkiem, całkiem dobrze wyszło. Musimy pozbierać kilka jeszcze kamieni. E, kamienie, kamienie, tu są jakieś kamienie. Dobra, pójdziemy sobie już zbudować. Całkiem spokojnie tutaj jest na razie. Dlaczego na przykład, powiem, dlaczego się tutaj postanowiłem osiedlić? Po pierwsze, miałem plan, żeby właśnie zbudować jakąś bazę na wyspie, bo jest to fajne, bezpieczne. Jest tu mało kanibali wtedy na wyspach, bo na wyspie nie ma kanibali tak naprawdę. Jedyne co to może być na plaży. Więc tutaj się nikt nie dostanie, więc ja mam tutaj totalny spokój. Będzie też to ciekawa, ciekawa po prostu odmiana, tak? Żeby zamieszkać w takim miejscu, pływać łódką codziennie, jak będziemy chcieli wyjść. Mm, tak myślę teraz, jak to z dachem zrobić. Zróbmy jeszcze raz może tak jak jest, tylko teraz wysokość to... Najpierw miałem plan, żeby było jeszcze piętro jedno, a stwierdziłem, że w sumie to nie jest aż takie potrzebne. Zrobimy sobie parterowy dom. I teraz co? Jak widzicie, wszystko mamy zrobione. Zróbmy sobie może ognisko, zrobimy jeść, bo jesteśmy głodni. Nie mam patyków, a nie chce mi się teraz lecieć na wyspę, więc skasujmy to. Zobaczmy, mamy batonika na szczęście, więc zjem batonika i się napiję tutaj naszego picia, napoju. Dom tak wygląda obecnie. Dach jest zbudowany, wszystko. Zrobimy sobie już suszarkę na jedzenie, bo to będzie ważne. Nie będę tego budował, bo nie mam patyków. Tutaj zrobiłem sobie już dwa łóżka też, więc tutaj będzie mała sypialnia. Zrobimy sobie jedno łóżko na kolor niebieski. Myślę, że będzie to takie ciekawe, myślę, myślę, że będzie pasować, jako że wyspa, no to woda. Tak bym to jakoś wymyślił. Dzień jest sześćdziesiąty czwarty, więc ciekawe, czy uda nam się dożyć do setnego dnia.
Jeżeli uda nam się dojść do setnego dnia w tej serii, będzie ciekawie. A teraz co, jeżeli wam się podobał film, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentowania, komentujcie, subskrybujcie, by być na bieżąco, dzwoneczek obowiązkowo. No i co, do następnych filmów, na razie i cześć! Lampkę jeszcze skończyłem, bo była nieskończona. Dobra, to teraz już tak ostatecznie. Cześć, do następnych filmów.